Co się będzie działo.
Odsuwać? Tam stawisz.
Mhm.
Dziękuję, dziękuję bardzo. A już się widzieliśmy jakąś godzinę temu i trochę wcześniej, to dzisiaj ostatnia odsłona, ale myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy teraz, jak już wszystko sobie obejrzeliście, wspólnie przeprowadzili pewien iluzjonistyczny, magiczny test. Jeden warunek, każdy w tym teście musi wziąć udział. A wszyscy. Uwaga, wystawcie dłonie do przodu, tak jak ja. Doskonale, cóż za dyscyplina. I teraz uwaga, róbcie to, co ja. Ale odgłosów nie musicie naśladować. Róbcie to, co ja, uwaga, tak. Oj, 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 oj. Nie ufajcie magikowi, nie. Tak naprawdę do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. I teraz bardzo ważne, kciuki w dół. Kciuki w dół. Jedna dłoń za drugą. Splatamy paluszki razem i nie puszczamy.
A, to widziałem.
Przez miesiąc. <laughs> Ale kciuki w dół, kciuki w dół, przyjacielu. Zobaczcie, jakie są mnie kciuki są skierowane prostopadle do ziemi. I teraz nadszedł czas na ostatnią czynność, która wyjdzie tylko temu, kto nigdy nie skłamał.
Znam ten trik.
Uwaga, róbcie to, co ja. <laughs> Róbcie to, co ja.
To jest kwestia złożenia rąk.
A tam zrobiłeś. I teraz uwaga, kolejny test.
Ćwiczyłem to kiedyś.
Kolejny test. Nie bójcie się, z prawdomównością nie będzie miał nic wspólnego. Jeszcze raz, dłonie do przodu, dłonie do przodu, tak. Palce do środka. Lewa dłoń to ta. Chwyta prawe palce. Jeżeli ktoś boi się tego robić na własnej ręce, niech chwyci za palce sąsiada. <laughs> Ja bym tak zrobił. Dobra, uwaga. I teraz trzymajcie tak jak ja i róbcie to, co ja.
A, to.
Dziękuję bardzo. I uwaga, o kolejne 360 stopni. I teraz delikatnie, ostrożnie dotknij mojej dłoni, powoli. Witam ciebie serdecznie. Nie bój się. Dobrze, też chcesz dotknąć mojej dłoni? Hello! Hello, hello, hello. Zwykła dłoń.
Dobrze, a teraz słuchajcie, jest taka iluzja klasyczna. Polega ona na tym, że iluzjonista przynosi na scenę kilka niezwykłych obręczy. Poprosimy zatem, aby teraz zostały mi doniesione te obręcze. Dziękuję bardzo, jakaś tajemnicza ręka mi je podała. A mam ich 6, ale proszę Państwa, abyście razem ze mną przeliczyli, czy na pewno jest ich 6. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Doskonale. Sprawdźmy jeszcze tutaj, specjalnie dla siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Dobrze. Weź jedną, obejrzyj, czy nie ma tam żadnych nacięć, magnesów, nic takiego. Ty weź kolejną. Dobra, na razie skupiamy na tych dwóch, bo te dwie będziemy ze sobą łączyć. I teraz uwaga, normalna obręcz. Patrzcie uważnie, co z nią spróbuję zrobić. Raz, dwa, trzy. Udało mi się ją wrzucić do środka, tak, że połączyła się z którąś z obręczy w środku. Dobrze, poproszę o kolejną. Jezu, jak mi ją pięknie podałeś, scenicznie. Będziesz prawdziwym lwem scenicznym. Raz, dwa, trzy. O, i na same spód. Bardzo proszę, abyście sprawdzili, czy udało mi się je połączyć na stałe. Ok? Sprawdźcie, pozostały mi jeszcze trzy obręcze, których jeszcze nie udało mi się połączyć, ale spróbuję to zrobić w zwolnionym tempie. Patrzcie uważnie. Zaczynamy.
Za chwilę mi zrobicie tajemnicza ręka. Dawać! Już widziałem, jak to na następny występ nie miałbym 3 obręcze, tylko 3 lipcy. Dobrze, drodzy Państwo, na zakończenie przygotowaliśmy też iluzję specjalną, która ma swój początek. Tak naprawdę wzięła nie z Europy. Jej rodowód wywodzi się z Australii, bowiem tam są takie czerwone wzgórza, wzgórza aborygenów, nazywane popularnie. I jest taka legenda, że w tych miejscach mężczyzna i kobieta mogą dzielić się pasją, o jakiej nie marzyli. A mamy oryginalny rekwizyt z tamtych rejonów. Jedynie artysta <laughs> nie jest oryginalnym Australijczykiem, ale mam nadzieję, że ta iluzja o rodowodzie australijskim wam się spodoba.
Drobna uwaga, odsuńcie się metr od sceny, proszę, dobrze?
Nie
Looking out the window, I see the red dust clear. High up on the red rock stands the shadow with a spear.
Drawn across the plain land to the place that is higher. Drawn into the circle that dances round the fire. We spit into our hands and breathe across the ponds, raising them up high, held open to the sun. Drawn across the plain land to the place that is higher. Drawn into the circle that dances round the fire. We spit into our hands and breathe across the ponds, raising you up high, held open to the sun. Smash the camera. The rhythm is around me. The rhythm has control. The rhythm is inside me. The rhythm has my soul.
Dziękujemy bardzo, to wszystko, co mieliśmy wam do pokazania. Bawcie się dobrze, nie wiem, czy jeszcze można zwiedzać te wszystkie eksponaty, ale życzymy wam naprawdę wielu, wielu wrażeń. Trzymajcie się ciepło!